Hello, hello. <laughs> Dzisiaj manipulatorzy i życie z nimi w 3 aktach. Według książki Christel Petitcollin. Jak nie dać sobą manipulować. Nazywam się Paulina Lupa. No i jestem osobą wysoko wrażliwą, która jest zafascynowana tym tematem, więc go zgłębiam. Dlaczego jestem zafascynowana? Dlatego, że pomógł mi w dużej mierze wyjść z depresji, pomógł mi wyjść z domu, gdzie byłam rok, zamknęłam się i nie chciałam mieć z ludźmi do czynienia, tylko ewentualnie mieć pracę. <clears throat> Do tego stopnia, że teraz się spotykam swobodnie z wysoko wrażliwymi i życie nabrało barw. No ale właśnie kontynuując moją naukę, czytam o tych manipulatorach i chcę się z Tobą o tym podzielić, bo uważam, że jest to bardzo ważne. Manipulatorzy, już wcześniej mówiłam o 4 sznurkach, którymi właśnie za 4 sznurki, jakie pociągają i za jakie mają 3 klucze, żeby się do nas dostać. No i dzisiaj tak w takim podsumowaniu, jak wygląda życie, na przykład z perspektywy powiedzmy małżeństwa z manipulatorem czy z manipulatorką. Więc słuchaj, pierwszy ten etap uwodzenia to jest, wiecie, zajebiście. Oni, wiesz, obiecują, spełnię dla ciebie to czy tamto, twoje marzenia. Pojedziemy tam, zrobimy to. W ogóle ten etap jest bardzo, bardzo szybki. No bo wiadomo, że manipulator zakłada maskę miłego, jak już wiesz z poprzednich filmików, ale to jest maska. Jego prawdziwa twarz jest okropna. W cudzysłowie powiem okropna, ale nie należy do najmilszych, nie należy do serdecznych. No i teraz jak on tak zakłada tą maskę, no to długo nie może jej nosić, bo to jest wyczerpujące. No i co? No i szybko wiecie, no to szybko ślub, szybko na przykład w ciąży, no to nie wiem, szybko zamieszkać razem, tak? Szybko. Więc to już powinno ci dać do myślenia. Jeżeli ktoś chce szybko, to jest coś nie halo. Potem zaczyna się ten czas aktu drugiego, gdzie komplementy to już są obelgi, gdzie spada ta maska miłego, już są kaprysy, dąsy, już jest niemiło. Tylko że my wysoko wrażliwi Mamy coś takiego, że <clears throat> staramy się wszystkich zrozumieć. Każdy ma jakieś doświadczenie, każdy się w jakimś domu <clears throat> urodził, każdy miał jakieś dzieciństwo. I często właśnie trochę bagatelizujemy ten temat, usprawiedliwiamy. No i te wszystkie jego dąsy, te złe zachowania, wzywki, no to trochę zrzucamy na karb tego, że może miał zły dzień, może coś tam się zadziało nie tak. No i się tu próbuje wyżyć. No i tak to znosimy. No ale taka osoba, no coraz trudniej jej jest. No weź, żyj z obwinianiem. No to już nie jest fajne, nie? Takie. No i przechodzimy. Aha, no i w ten sposób zaczynamy gubić siebie. Zaczynamy nie słuchać swojej intuicji, zaczynamy być robić wszystko, żeby ta miła twarz znowu się zjawiła. Nie jesteśmy asertywni, nie stawiamy granic, nie zadajemy pytań, tylko zaczyna się naprawdę taki zejście w dół twojej osoby. Tracisz siebie i taki swój obiektywizm. Przechodzimy do kolejnego etapu, gdzie zaczyna cię manipulator czy manipulatorka oddzielać od twojej rodziny, od znajomych, od wszystkiego, co znasz, na jakie zajęcia chodziłaś czy chodziłeś. Jesteś trochę jak zamknięty czy zamknięta w domu. Wszystko byś zrobił dla tej osoby, żeby tylko lepiej się poczuła, no bo my tacy wysoce wrażliwi jesteśmy. Syndrom ratownika, trzeba pomóc. Tylko że to już idzie w tak złą stronę, że jakoś tak totalnie się zatraciliśmy. I tak już totalnie nie wierzymy w swoje możliwości psychiczne. To też nie mamy siły odejść. Ale zaczyna się też taki etap bania się o własne życie. Jeśli chcecie, przeczytajcie tę książkę, bo jest niesamowita. Bardzo dużo klientów właśnie tej pani psycholog mówi o tym, że o mało co ich ta znajomość nie zabiła. Że dochodzi do takich paradoksalnych sytuacji, no bo jeśli osoba Manipulator nie bierze odpowiedzialności, zwala winę, to tam nic nie można załatwić, ale jesteśmy dla nich jak narkotyk. Chce coraz więcej, coraz więcej. I może to doprowadzić również do jakiegoś zagrażającego dla ciebie zdarzenia życia, że może się coś wydarzyć, no bo on tak cały czas coś szturcha, albo coś wykombinuje takiego, albo zadaje takie dziwne pytania, jak tam się auto sprawiało na trasie na przykład. Też tam takie były fajne przykłady, że czy się coś, wiesz, no nie stało, no skąd wiedział, że coś może, no hello, no nagle się pyta. Słuchajcie, naprawdę trzeba uważać. I najlepiej, jak tylko się da, jeśli to jest partner, co innego, jak to jest dziecko, co innego, jak to jest rodzic, co innego, jak ktoś bardzo bliski, ale najlepiej, jak się tylko da, trzeba zwiewać. Nogi w zapas i nie ma co. Chyba że chcesz, to jedynie, co możesz zrobić, to pracować nad sobą. Jeśli stawiasz granice, jesteś asertywny, asertywna, to manipulator nie będzie miał siły do tego, żeby tobą manipulować, bo on tylko na tym żeruje. Mam nadzieję, że, słuchajcie, temat Ci pomógł grubo, jest naprawdę. Mi też się przypominają różne sytuacje z życia, kiedy i kogo spotkałam. No i powiem Wam, że wiele rzeczy mi to wyjaśniło, wiele rzeczy zrozumiałam. Jeśli masz ochotę i Ci się podobało, to poproszę serduszko, jeśli masz ochotę, napisz <laughs> manipulator w 3 aktach w komentarzu. Jeśli chcesz, to rozwiń swoją myśl, podaj przykłady albo opisz sytuację krótko. Podziel się, bo ludzie wtedy będą wiedzieli, że nie są sami w tym, że tylko nie im się zdarza, czy zdarzają takie osoby. No i co? No i subskrybuj, no wiesz, codziennie coś zamieszczam, jakieś fajne tematy, ciekawe, także do zobaczenia.